Witam z tej strony Młoda Gdynia i jest ze mną JodSen. Witam.
Witam, cześć.
Dobra, no to pierwsze pytanie. Co skłoniło cię do zagrania na takim koncercie charytatywnym?
Wiesz co, mój kolega, można powiedzieć z branży, czy też z podwórka, Feto, napisał do mnie, że jest taka inicjatywa, że jego przyjaciel potrzebuje pomocy, ponieważ jego dziecko jest chore na białaczkę. No i co, nie zastanawiając się długo, zawsze jestem skory do pomocy i jestem tutaj, żeby zagrać. Mam nadzieję, że przyciągnąłem chociaż z dwie osoby, może chociaż jedną osobę, która kupiła bilet i tak to wygląda.
No rozumiem, a zdarzyło ci się kiedyś jeszcze grać na takich koncertach?
Tak, jak najbardziej. No, sporo gramy tych charytatywek. Można powiedzieć, że jeżeli odmawiamy, to tylko wtedy, kiedy naprawdę nie ma czasu, czy jechać gdzieś w Polskę, czy to grać tutaj. Ale tak, jak najbardziej takie inicjatywy wspieramy.
No rozumiem. Dobra, czy jesteś usatysfakcjonowany po wydaniu albumu Wielkie Sny?
Ciężko powiedzieć. Na pewno jest to jakiś zamknięty rozdział, ponieważ nad płytą pracuje się bardzo długo. Jest to zamknięty rozdział w życiu. Co do odbioru albumu, mogłoby być źle, mogłoby być.
Właśnie, jak ludzie go odebrali?
Odbiór jest bardzo dobry, jeżeli mówimy tutaj o ocenie, tak, ale tych ocen jest mało, czyli myślałem, że trafi to do szerszego grona. Natomiast nie ma co się załamywać, ja robię swoje, realizuję następne projekty, idę do przodu i to wszystko się napędza jak kulka śnieżna, można powiedzieć, także być może na tą płytę przyjdzie jeszcze czas, że ktoś ją odkopie. Jest to dobra płyta, więc polecam jak najbardziej. No.
Rozumiem, też wiadomo, że na to potrzeba czas, tak, żeby było jak najwięcej fanów, jak najwięcej odbiorców.
Dokładnie, jesteśmy świeżo po wydaniu tego materiału, to był sezon tak zwany ogórkowy, więc to też może miało wpływ na to. No i tyle, no.
No rozumiem.
Zobaczymy, co będzie.
Dobra. Przeczytałam, że urodziłeś... <laughs> To jest moja taka mała podpowiedź.
Mhm. Spoko.
Przeczytałam, że urodziłeś się w Malborku. Tak?
Tak, to prawda. Mhm.
To dobrze, że to prawda, a więc... Ale dużo czasu spędzasz w Trójmieście.
Mieszkam w Trójmieście na stałe od kilku lat.
A, no to aktualnie...
No co, kocham Trójmiasto, tak samo kocham Malbork, bo stamtąd pochodzę. No ale jest jak jest, no. Myślę, że to jest moje miejsce na tej planecie do tej pory i chciałbym, żeby tak zostało.
A grałeś...
No, nie jest łatwo żyć w tym kraju, ale na razie jestem tutaj. No zobaczymy.
A grałeś koncerty w Malborku?
Tak, zagraliśmy koncert w Malborku. Tam jeżeli chodzi o hip-hop, Trochę jest martwy temat, ale na naszym koncercie była bardzo dobra frekwencja i było super. Mam nadzieję, że to kiedyś powtórzę. Jeżeli ktoś będzie chciał zorganizować ten koncert, proszę bardzo, czekam na propozycję.
A gdzie jest lepsza publika? W Malborku czy w Trójmieście?
Ciężko ocenić, może wiesz co, jeżeli oceniać odbiór, no to wiadomo, że tam jednak jest to rodzinne miasto i miasto, które jest głodne rapu mimo wszystko, więc tak, tam odbiór był ogień, no ale nie mogę też narzekać na Trójmiasto, bo często jak gramy, zagraliśmy parę koncertów dla pełnej sali i było naprawdę świetnie. No. W Trójmieście jest różnie, no, tak można powiedzieć, bo zależy od timingu po prostu, kiedy, jaki koncert i tak dalej.
Dobra, rozumiem.
Mhm.
I wcześniej znany byłeś jako Joda, tak?
Mhm. No, nadal chyba jestem znany jako Joda, znaczy przynajmniej wśród...
Tak? Ale dlaczego zmieniło to się na JodSen?
Wiesz co, po pierwsze ciężko konkurować z tym zielonym ludkiem z Gwiezdnych Wojen, po drugie, wiesz co, to jest moja ksywa Joda, to jest moja ksywa z podwórka. Nigdy nie zastanawiałem się nad tym, nad pseudonimem artystycznym, więc funkcjonowałem jako Joda, bo tak mnie podpisywali po prostu. Później, wiesz, jak zacząłem robić coś dla szerszego grona, to postanowiłem jednak to zmodyfikować trochę i żeby to było właśnie typowe moje logo przybite, no i jest JodSen, tak mi pasowało. I tak to wygląda, ale Jodą będę zawsze, tak samo jak mamy Don Guralesko, prawda? No to nikt nie mówi do niego codziennie na podwórku, tak, siema Don Guralesko, tylko siema Góral, no bo to jest Góral, tak samo ja jestem Joda, znajomi, przyjaciele od dziecka mówią na mnie Joda i tyle, no.
No tak, tak. Dobra, to dziękuję ci bardzo za ten krótki wywiad.
Mhm. Okej, dzięki. Pozdrawiam.